Co tu się odpiernicza? Tropikalny się czai na moje palmy. Zostaw moje palmy. <laughs> Nie ruszaj. <laughs> Nie, nie, nie. No. Siemanko, dziś jest mój szczęśliwy dzień. A to czemu? Bo pada. Kurczę, już dowaliło tak ze 3 cm, 4 do basenu wody. Idziemy zobaczyć do moich zbiorników, czy cokolwiek coś tam nachlapało. Szczęśliwy, szczęśliwy dzionek. <laughs> Jakie konstrukcje porobione. Ale działa. No, tutaj się już leje woda. Elegancko. Zbiornik ponad połowę. Też się cieszę. Ta beczka już jest pełna. Nie chcę ruszać tej konstrukcji, żeby mi nie spadła. Co tu dalej? Oczywiście nic nie rośnie, bo jest mega zimno. Ja w ogóle w kurtce jestem, bo jest bardzo zimno. Jak widzieliście na początku, wczoraj była wizytacja. Odwiedził mnie Tropikalny. Tropikalnie jest fajnie. I jest fajnie. <laughs> O Boże. Umordowali mnie trochę, ale to dobrze, tak miało być. Co mogę wam więcej powiedzieć? Ślimaków po tym deszczu wyszło od groma. Oczywiście wysypałem takie niebieskie granulki. Te ślimaki, zobaczcie, one są wszędzie. Tylko trzeba się przypatrzeć dobrze. O, tu jeden. Drugi. Trzeci. No, są wszędzie. Ja się tak zastanawiam, skąd one wylazły, skoro nie padało, ich w ogóle nie było. Zaczęło padać, nagle ich wyszło taka chmara. Gdzie one się ukrywały?
Oczywiście wysypałem co trzeba. Tajna broń. I problem się sam wykończy. Chciałbym wam pokazać jeszcze te dzidy w bambusie, bo są niewiarygodne. Obczajcie temat. Ale dzido. I już jest prawie wielka jak ja. Bambusy lubią wodę. Tuż to trawa. Trzeba podlewać. Jak się trawnika nie podlewa, to trawa nie rośnie, prawda? Trzeba podlewać bambusa. Ja zauważyłem w tym roku, że nigdy nie podlewałem i słabo rosło. W tym roku lałem jak głupi dosłownie i dlatego wodę tak szybko straciłem. No ale warto było. Zobaczcie, jakie dzidy. Wszystko nowe. Wszyściutko nowe tutaj. I grubaśne. Grubaśne jak palce. O to mi chodziło, bo będę chciał te dolne listki obciąć na wysokość metra, żeby te tyki było widać. Ale jeszcze nie teraz, bo czekam, aż po prostu wyrosną. A cały czas wychodzą. Patrzcie, tu następna kadzida. No niewiarygodne. Sam jestem pod wrażeniem. Ten bambus mi się bardzo podoba, bo jest taki żółty z tą zieloną pręgą. I robi naprawdę wrażenie. Jeżeli chodzi o tropikalny zakątek, tragedia. Zaraz czerwiec. Obczajcie temat. Jeden banan to nie wiem, chyba zgnił. Cała reszta się zatrzymała. Fantastycznie, spektakularnie, nic nie rośnie. Large coś tutaj zaczął fajeczkę wywalać. Tego listka rozkręcił i tego zaczął wywalać. Te się położyły garażowe. Mojego Robellini muszę do domu wziąć, zabrać, schować, bo żółty się zaczyna robić, bo jest za zimno. Za zimno. I chyba go zabiorę na parapet, żeby przeżył, bo nie chcę go stracić. Po tym deszczu kupa chwastów po prostu wyskoczyła. Muszę to wszystko przeplewić i kupię sobie korę i wysypię korą, bo jak przypalą kolejne upały, to przynajmniej nie będzie wysychało. Nie radzą sobie te, jak one się nazywają. No co, jakoś to się tam nazywało. Alokazje tak samo. Zobaczcie, że słońce kopnęło, to nic sobie nie radzi. Zimno, zimno. Dzisiaj ma być, no, a czy dzisiaj? Jutro nad ranem 6 stopni, a potem 4 czy 5 stopni nad ranem kolejne dni. No tragedia jakaś, no to jest jakiś obłęd. Nie wiem, ktoś sobie jaja i to dość grube robi. Ale co zrobię? Włożę to do osłonki, bo jest całe w błocie. Idę do domu, to zaniosę. I też idę schować moje, zaraz wam pokażę co. Palemki.
Od Łukasza z OLX-a. Już takie są fajne, zacne. Tu kolejna dzida idzie. No ale co z tego, jak jest taki ziąb, już kropki wychodzą. Nie było czegoś takiego, więc zobaczcie nawet na nowych liściach. Po prostu za zimno. Chowam to do domu. Ja wiem, że to wytrzymałe, dałoby radę, ale ja nie chcę tego męczyć, zwłaszcza teraz, jak jest początek sezonu. Jeszcze się tak... No zaczął się już, no ale zaczął się w słabym stylu, szczerze powiem. Rododendron już mi przekwita. Nie zdążyłem się nim nacieszyć na tarasie, żeby sobie posiedzieć. Ach, kwiatów ma mnóstwo. Kompakta wywala liścia, się już rozwija. I lilie drzewiaste rosną. Wytłukłem chyba z 15 takich czerwonych robali, które zżerały liście. Takie dziury robiły. Jak ktoś ma na liliach drzewiastych takie czerwone chrabąszcze, to trzeba to usuwać i pod każdym liściem jest taki... Jeżeli są już te czerwone robale, to trzeba patrzeć pod każdym liściem, czy nie ma takich złożonych jaj, takich grudek z jajkami. Trzeba to niszczyć i wywalać, bo będą zeżarte całe. Jeszcze 2 lata temu zielonego pojęcia nie miałem. Teraz już wszystko wiem. Tu jeszcze na koniec mój Maureli. Wiatr mi go poszarpał. Maureli wywala lufę. To jest ten domowy, parapetowy. Całą zimę był na parapecie. No i co? Nie popaliło go słońce. W odpowiedni sposób go wystawiałem, przyzwyczajałem i zobaczcie, nie popaliło żadnego liścia. Wszystko jest idealne. Wiecie, co wam powiem? Zaczynam je pomału już telepać. Idę do domu, bo mi jest zimno, a jeszcze muszę pochować te palemki. Więc tak króciutko dzisiaj. Trzymajcie się. Yo. Aha, zaczęło mocniej padać, zobaczcie. Ta-da-da! Ale się cieszę. Boże, jak zimno. Cały weekend w domu. Brzydka pogoda i zimno.